Będzie trochę monotematycznie, bo ciągle jedzenie, ciągle jedzenie, ale no człowiek musi jeść, a na więcej rzeczy nie mamy za bardzo czasu, ponieważ jestem zajęty i trochę pracą i też staram się nadrobić montowanie filmów, więc wychodzimy głównie na jedzenie. Jesteśmy teraz tu na takiej głównej ulicy, gdzie jest masa jedzenia po prostu. Tutaj są wózki z jedzeniem, tutaj kolejny wózek, tam jest cały food court i tutaj też masa ludzi i masa jedzenia. Zaraz musimy sobie wybrać, co będziemy jeść. Nawet nie wiem, czy gdzieś usiądziemy, ponieważ jest tyle ludzi, że wszystko pozajmowane. Patrz, widzisz, to jest ta zupa chyba z krwi. Tak to wygląda, jak zupa z krwi. I kurze nóżki są w tej zupie.
Zobacz, ta kolejka.
O kurde, ale to jest niesamowity, niesamowity klimat.
Musi być dobre.
To są właściwie sami Chińczycy. No 95%, 99% to są Chińczycy.
Chińskie jedzenie i Chińczycy jedzą.
Jest tutaj w powietrzu unosi się taki aromat takiego właśnie węgla, bo tu często kuchnie są opalane węglem. Aromat jedzenia jest po prostu tutaj, <laughs> znowu użyję tego słowa, niesamowicie. Tutaj są dziwne jajka i tutaj właśnie do tego stoiska jest największa kolejka. Jakieś brązowe jajka, nie wiem do końca, co to jest. O, tutaj widać taką mgiełkę, taki dym. Jednak tutaj jest więcej ludzi niż na Chulia. Ale tutaj no prawie sami Chińczycy.
Znaczy tu nie ma takich turystów białych, tak? Tylko tu są głównie Chińczycy.
Mhm. A tam jaki korek. Chińczycy są tacy dziwni, że jak przyjeżdżają gdzieś za granicę, to jak tylko jest możliwość, to jedzą chińskie jedzenie. Nie spróbują czegoś innego.
Nie, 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 tak. Tylko
Tak jakbyśmy my pojechali, nie wiem, gdzieś indziej, do jakiegoś innego kraju, gdzie jest fajne, inne, egzotyczne jedzenie, abyśmy ciągle jedli, nie wiem, schabowe, mielone, pomidorową.
pomidorową. Po prostu oni nic kompletnie. Zero w ogóle jakichś.
Pierwszy raz tutaj przyszliśmy. Jesteśmy tu już tyle czasu, dopiero pierwszy raz tutaj trafiliśmy, a jest tutaj po prostu... Kolejny raz tego użyję słowa, niesamowicie.
Gdzie jest ta budka z zupami?
A tutaj chyba wypatrzyliśmy coś, co sobie wybierzemy, bo jest naprawdę duże opcje wyboru.
Limał.
Limau, czyli woda z limonką. Odsłoń ręką.
Z limonką i z cukrem. Uwielbiam takie jakoś lodem.
I z lodem. Bardzo dobre. A ja mam Tio Limo. Przyszło właśnie moje danie. Czyli kurczak słodko-kwaśny. On jest taki, widać w panierce. Całkiem spora porcja. A Kasia, o, idzie Kasi porcja.
Thank you.
Ten? Okej, musimy zapłacić. A Kasia ma pork ribs. Pork ribs z ryżem. Pork rib rice. Pyszne? Co?
O, jakie to dobre.
Tak?
O kurde.
Co to jest za mięso? To jest wieprzowina?
Ribs.
Ribs, czyli co to jest?
Żeberka wieprzowe.
Żeberka. A,
Znowu jem mięso. Znowu jem mięso, cholera.
ale pyszne.
Mam powiedziane, naprawdę ja dawno nie jadłam czegoś tak dobrego.
Daj mi kawałek spróbować. Wow. To jest mistrzowskie.
To jest po prostu mistrzostwo świata.
Pan sprzedaje bułeczki takie fajne. Tutaj są czekoladowe. Tutaj są mleczne. Tutaj pan nie potrafi wytłumaczyć po angielsku, jaka to jest. Tutaj są pandanowe, kawowe i znowu czekoladowe. Całkiem dobra, taka drożdżowa. Bardzo słodka. Ma coś jakieś w środku nadzienie. Chyba coś ma, jest tam na pewno rodzynka. Obiad był po prostu przepyszny. Znaczy no, moje było takie w miarę dobre.
Kolacja.
Kasi było przepyszne.
Udało mi się trafić na coś pysznego. Na coś.
Kasia zajadała się. Już tyle czasu tu jesteśmy. Poprzednim razem jak byliśmy w Penang też byliśmy 2 tygodnie.
I ciągle tam przechodziliśmy, bo po prostu co chwila często przechodziliśmy koło tamtego food court.
Bo to dopiero wieczorem otwierają.
Jakoś tak nigdy, tak, ale nigdy tam po prostu nie weszliśmy, nie wiem czemu, a teraz myślę, żałujemy.
To tylko wieczorem otwierają. A teraz za 2 czy 3 dni wyjeżdżamy i dopiero go znaleźliśmy, ale będziemy teraz tam pewnie codziennie jeść.
Jeszcze dwie kolacje zjemy.
A jeszcze z takich właśnie wyjaśnienia, bo jak na przykład idziemy do restauracji hinduskiej albo mamackiej, to w jednej restauracji jest tak jakby no jedna restauracja. To jest po prostu restauracja. I na przykład płaci się w takiej restauracji hindusko-mamackiej, płaci się w ten sposób, że zamawiamy sobie, siadamy przy stoliku, możemy zamówić sobie coś do picia, jemy, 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 jak sobie tam możemy jeszcze porozmawiać.
Musimy się przejść.
Dopiero jak wychodzimy z restauracji, Z lokalu, to dopiero wtedy płacimy, bo dostajemy taki, tak jak pokazywaliśmy wcześniej, taki rachuneczek. <clears throat> A te chińskie, jest to ich coraz więcej, znaczy odkrywamy coraz więcej tych chińskich takich, to właśnie nie są restauracje, tylko takie food courty.
Food court, one nie są pojedyncze, tylko takimi grupami są.
Mhm. Jest taki food court, gdzie jest dużo takich stoisk, takich wózków z jedzeniem. Osobno picie, osobno ryż smażony, na przykład z makaronem smażonym. Osobno są zupy, osobno coś tam, osobno coś tam.
No każdy ma coś innego, tak?
Tak, każdy inna jakby właściciel zajmuje się różnymi rzeczami. I tam płaci się za każdą rzecz osobną. I po prostu jak się zamawia na przykład makaron smażony, czy to, co my dzisiaj zamówiliśmy, zamawia się to, idzie do stolika, oni to przynoszą i trzeba od razu za to zapłacić, od razu po przyniesieniu. Tak samo z piciem, jak zamawiamy sobie picie, przynoszą nam do stolika i trzeba od razu zapłacić. Więc taka jest jakby no, dwa różne podejścia do rozwiązania tej sytuacji zamawiania i płacenia.